Przemysław Zagała, Sporty Walki.org, Fame MMA 5, Kasjusz.
Cześć.
Kasjusz, jak twoje oglądanie walk dzisiaj, bo dzisiaj w roli obserwatora, no i też narożnik.
No głównie, no co, wychodziliśmy, pierwszej nie widziałem, ale słyszałem, że Hasan znokautował Olka. Drugą akurat wyprowadzaliśmy już Ewelinę. No i oglądałem walkę, kurwa, mefedroniarza i jak go Kasti, kurwa, katuje i tak się cieszyłem, kurwa, i zaraz wiedziałem, że wychodzimy z Eweliną i kolejne zwycięstwo, które będzie mnie cieszyć. No dwie w sumie walki, które najbardziej mnie ciekawiły, obejrzałem. Ewelina zwycięska, jest zajebiście. Wiedzieliśmy, że to się w pierwszej rundzie prawdopodobnie skończy, bo no widać było, że no, ta Esmeralda no to raczej się nie przygotowuje, bo po jej wadze, nie? Pewnie i tak zaniżyli jej wagę.
A powiedz, jak twoje wrażenia, tak publika, bardzo duża hala, wypełnione po brzegi. Spodziewałeś się tego?
No w sumie cały czas z Eweliną siedziałem w szatni, to nawet się jeszcze dobrze nie rozejrzałem. Teraz ty mnie ściągnąłeś jako pierwszy na wywiad, więc dopiero będę zaraz oglądał to wszystko.
Okej, a jeżeli chodzi o kolejne walki, to masz jakąś specjalną, na którą czekasz?
Znaczy ja czekam, czy ja chcę walczyć?
Tak, czy nie? Czy czekasz na którąś z walk dzisiaj najbardziej?
W sumie nie, już tak już będę oglądał tak jako fan, jakoś tam bez różnicy mi reszta walk, kto wygra, ale
Tutaj zza kulis słyszałem takie głosy, informacje, że po walce Marcina Najmana będzie ogłoszenie, kto będzie jego kolejnym przeciwnikiem, a pamiętaj, że jesteś tam na czarnej liście. Co by gdyby na przykład padło nazwisko Życiński.
no tam słyszałem, że jakąś głupią czarną listę se Najmanik zrobił, El Tost, no to niech losuje, to go rozkurwię szybciutko. Nawet teraz mogę wejść i kurwa go rozkurwić, bo tak jak powiedział, że z bonusem mu szybko pójdzie, no to tak samo mi z nim szybko pójdzie, no.
No tak, rzeczywiście miało być losowanie, więc loteria może pokazać, że weźmiesz udział. Czyli jesteś pewny w dalszym ciągu, że walka wygrana na twoją korzyść. A powiedz, czy ty masz jakieś w ogóle zapowiedzi ze strony Fejmu, jakieś informacje odnośnie walki, przeciwnika?
No, włodarze już dzwonili, z Wojtkiem już rozmawiałem, ustalamy, powiedzieli, że bardzo chcą mnie zobaczyć, zresztą ludzie też nalegają, że no, żeby Don Kasjo był na tych galach, bo wiadomo, że wtedy jest kurwa show na konferencjach i to prawdziwy, a nie jakiś kurwa udawany, bo ludzie mnie wiedzą, że ja jestem bezpośredni i szczery, kurwa, prosto walę kurwa w mordę komuś, jak coś do niego mam, no i Maćka chętnie bym rozkurwił, a jak z Najmanem mam się bić, to też kurwa mogę, w jakiej chcę tam kurwa formule też.
Dobra, a teraz mam pytanie, dlaczego nosisz taką samą koszulkę jak ja? Bo tak patrzę i właśnie się zorientowałem, że masz taką jak ja. O co chodzi?
No właśnie też patrzę i tak mówię, chciałem ci zadać to samo pytanie, czemu ty masz tą samą koszulkę co ja?
Ja dostałem w prezencie.
A ja mam, bo to jest moja koszulka, <laughs> Turbo Przygłup, pewnie jesteś dobrym turbo przygłupem w teamie Turbo Przygłupów, dlatego rządzimy, Turbo Przygłup kurwa rządzi, pamiętajcie mordeczki. Nie, to Nowy team stworzyłem, Turbo Przygłupów i stworzyłem pierwsze koszuleczki. Zresztą to będzie hit w Warsaw Shore, bo zrobiłem tam olimpiadę Turbo Przygłupów. Już niedługo będą w odcinkach, więc oglądajcie Warsaw Shore i niedługo zobaczycie, jaką zajebistą olimpiadę Turbo Przygłupów zrobiłem, a zwycięzca będzie tylko jeden, a kto, to zobaczycie w odcinku.
No właśnie, a jak twoje życie osobiste, bo przeniosłeś się na stałe do Warszawy, jak zaklimatyzowałeś się, co dalej, co w ogóle z twoją karierą taką medialną?
No na razie co, no Warsaw Shore trwa. Tam jest fajnie, nie zamierzam na razie tego zmieniać, ekipę mamy zajebistą, stworzoną. No i na razie wiadomo, do Warszawy się przeprowadziłem, żeby to wszystko bliżej było, bo dojeżdżać w razie co, jak jakieś nagrania, to też się męczy, a w Warszawie mam dużo znajomych, więc no dopiero się klimatyzuję. Warszawa no duża jest, topografię jeszcze muszę poznać, więc raczej na razie na plus, będzie dobrze chyba.
Dobra, lecimy na afterparty.
Lecimy na afterparty. Bang!